Witam ponownie, Jacek Żakowski. To jest piątkowy poranek w TOK FM, 43 minuty po siódmej. W tej chwili jest z nami Grzegorz Schetyna, przewodniczący Platformy Obywatelskiej. Gratuluję, przewodniczący Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych, były minister spraw zagranicznych i tak dalej, i tak dalej. I wewnętrznych także, o to też są pretensje, słynna akcja Widelec.
Dzień dobry panu, dzień redaktorze, dzień dobry państwu, kłaniam się.
No ale teraz będzie pan wielkim budowniczym. Był pan u pana posła Kropiwnickiego w domu?
Nie, nie.
Bo tam podobno ta agencja towarzyska jest.
No nie, no to jest absurdalne. Po prostu poziom tej wypowiedzi, w ogóle debaty, ale akurat tego fragmentu, kiedy członek rządu, wiceminister sprawiedliwości używa takiej argumentacji, występuje w taki sposób.
I to nie byle czego.
No, ja jestem posłem 18 lat, ponad 18 lat i nie pamiętam naprawdę żadnego wystąpienia, żadnej ekipy rządowej, którą można by tak określić, tak ocenić. To jest coś sięgnęło bruku i jestem po prostu zdumiony. I uważam, że pani premier Szydło musi zareagować w tej sprawie. No nie można dopuszczać do takiego języka debaty.
Ale to nie jej ministerstwo przecież, tylko koalicyjne.
No ale jednak to jest minister jej rządu i to jest jej odpowiedzialność. Bo to ja widzę, że tutaj są rodziny, że każdy ma jakąś swoją odpowiedzialność, ale to premier rządu jest, to jest jej rząd i to są jej nominacje i to jest jej odpowiedzialność. Nie tylko polityczna, każda.
Czyli co, powinna go odwołać?
Absolutnie tak.
To by już była druga zapowiedź dymisji w rządzie pani Szydło, bo przed chwilą był tutaj pan Apel i mówił, że jeżeli dzisiejsze expose pana Waszczykowskiego nie będzie radykalnie odbiegało od tego, co on robił do tej pory, to poseł Apel zacznie chodzić po Sejmie i międzyklubowo zbierać wniosek pod wnioskiem o dymisję. O wotum nieufności dla pana Waszczykowskiego. Pan by podpisał taki wniosek?
To jest taka solidarność byłych ministrów spraw zagranicznych, więc tego nie wiem, zależy jakie by było uzasadnienie. Ja bym powiedziałbym tak, panie redaktorze.
Za to, co pan Waszczykowski robi w polityce zagranicznej.
Ale właśnie jest pytanie, czy robi to minister Waszczykowski, czy ktoś inny, jaka jest jego aktywność i jego inicjatywa polityczna. Bo jeżeli rozmawialibyśmy o tym dzisiejszym wystąpieniu, o dzisiejszym expose, to ono będzie bardzo pozytywne. Wczoraj było spotkanie Komisji Spraw Zagranicznych, on przedstawiał główne punkty Z swojego expose i ono jest do zaakceptowania. Ono bardzo dużo kontynuacji. Są oczywiście rzeczy kontrowersyjne, ale to nie jest problem w tym, co będzie przedstawiał minister Waszczykowski, czy co będzie mówił o swojej, czy o polityce zagranicznej tego rządu, tylko to, jak ona wygląda naprawdę i kto ją prowadzi.
A kto ją prowadzi?
No,
Nie Waszczykowski prowadzi politykę zagraniczną?
mi się wydaje, że nie ma takiego stuprocentowego wpływu. No przecież to nie minister Waszczykowski organizował w Niedzicy spotkanie Jarosława Kaczyńskiego z Wiktorem Orbanem. Przecież nie było na nim nawet pani premier Szydło, nie było ministra Waszczykowskiego, a był minister do spraw energetyki Piotr Naimski. Znaczy to tam jest, będziemy o to pytać dzisiaj, kto prowadzi politykę zagraniczną i kto za nią bierze odpowiedzialność. Bo to jest rzecz, która jest no, niesłychana i ja nie pamiętam takiej sytuacji wcześniej w żadnym z rządów poprzednich.
Mhm. No teraz coraz więcej polityk chyba będzie prowadził pan Ziobro, bo to chyba on się staje liderem tego rządu, uzyskując kompletny wpływ na aparat.
On otrzymał od Sejmu, od większości sejmowej naprawdę bardzo, bardzo dużo i został takim nadpremierem i tego rządu. I
To jest dobrze, źle, strasznie, naturalna konsekwencja błędu Platformy.
nie, to nie jest błędem Platformy, to nie ma nic wspólnego. To jest decyzja większości, decyzja prezesa Kaczyńskiego, decyzja partii PiS. Ale ja widziałem, panie redaktorze, długo trwała ta debata wczoraj, ona była bardzo intensywna i emocjonalna, ale kiedy pytania zadawali posłowie Platformy, ich było rzeczywiście naprawdę wiele tych pytań i potem odpowiedzi. Nie na wszystkie te kwestie zdążono i potrafiono odpowiadać. Ale nawet widziałem w posłach PiS pierwszego rzędu takie zastanowienie i wysłuchiwanie się w argumentację pytających posłów Platformy Obywatelskiej. I raczej ze zdumieniem oni przyjmowali argumenty, które w tych pytaniach czy w opisie zagrożeń, które są, czy będą w funkcjonowaniu ministerstwa i prokuratury, czy wszystkich prokuratur występują.
Myśli pan, że będzie pęknięcie, że PiS zaczyna pękać?
Myślę, że to będzie powód na pewno do utraty pewnej stabilności politycznej. Bo tak, bo coś się stało jednak zupełnie nowego i niespodziewanego.
Wewnątrz PiSu, tak?
Znaczy tutaj akcenty są bardzo zupełnie inaczej położone. Wydaje mi się, że tak, że to może mieć takie skutki.
Mhm. Ale jakie akcenty, żebym ja dobrze zrozumiał, o co chodzi?
No nie, że Część, osoba, która jest bardzo kontrowersyjna, polityk bardzo kontrowersyjny, 2, 2, 5, który, tak, no przecież odsunięty przez prezesa Kaczyńskiego w bardzo twardy sposób, ale jednak i przyjęty nie ze względu na jakieś...
W PiSie kontrowersyjne? No tak, ale to tak. Ale myśli pan, że w PiSie koledzy go nie lubią?
No tak, no bo on jest jednak obcym ciałem w PiSie dzisiaj.
Aha.
On wraca do PiSu. Ja widziałem...
No dobrze, i mają zastrzeżenia personalne do niego, czy programowe, czego pan się spodziewa?
Nie wiem, no, jest uzbrojony w wielką personalną dzisiaj, wielkie personalne możliwości, wielką personalną władzę.
I widział pan na tych twarzach, że posłów PiSu to niepokoi?
Zdziwię, że tak, że to jest zdumienie, że rzeczywiście konsekwencje wprowadzania takich daleko idących zapisów mogą być tak no, trudne do opisania dzisiaj. Te możliwości, które dostaje władzę, którą dostaje nadprokurator, to jest absolutna władza i nie ma na to wpływ żaden szef, żaden prezes żadnej partii, także prezes Kaczyński.
Absolutną. Mhm. Pan ma wrażenie, że posłowie PiS boją się, zaczynają się bać Zbigniewa Ziobry i jego władzy?
Nie, ja mam wrażenie, że zobaczyli, dopiero nie zapoznali się z zapisami tej ustawy i z konsekwencjami ich przyjęcia i wczoraj dopiero dowiadywali się z minuty na minutę, jak będzie wyglądać władza ich kiedyś partyjnego kolegi.
Mhm. Czyli co, ma pan wrażenie, że oni się zbliżają do takiego punktu, w którym zaczną się buntować, odchodzić, bo
No nie, nie, jeszcze nie.
podobno zaczynają pytać w innych partiach, czy znalazłoby się miejsce. Są tacy. W Platformie jeszcze nie pytają.
Nie, to musi jeszcze potrwać, bo to jest takie, panie redaktorze, zaczadzenie władzą, sukcesem, skutecznością, dużo
No i też chyba szok tempa, prawda? Mało kto potrafi się połapać łącznie z nami.
takiego ekspresu, tak, bo tego się nikt nie spodziewał.
<laughs> Jak to się, no?
Mogliśmy porównywać do scenariuszy, szukać porównań ze scenariuszami węgierskimi, ale tu wszystko się dzieje kilka czy kilkanaście razy szybciej. Tak, także to musimy, to trzeba być cierpliwym i poczekać i
I kiedy pan się spodziewa, że jeżeli, bo to są spekulacje takie nasze trochę, że jeżeli zacznie pękać, to kiedy?
no nie, to muszą być jeszcze dobre miesiące. To
Ale to jest rachuba Platformy. Myśli pan, że Platforma będzie beneficjentem tego, będzie przejmowała tych...
ja bym patrzył, panie redaktorze, na to w ten sposób, że ja uważam, jak patrzę na to jako przewodniczący Platformy, uważam, że i my będziemy robić swoje, znaczy będziemy przebudowywać partię, wzmacniać, odbudowywać zaufanie. Nie można patrzeć się na nikogo innego, także na PiS. I trzeba być gotowym do tego, bo uważam, że to będzie najważniejsze, żeby wytłumaczyć tym, którzy głosowali na prezydenta Dudę, premier Szydło, na PiS nowy, obiecujący nową politykę w kampanii wyborczej i prezydenckiej, i parlamentarnej, a otrzymali prezesa Kaczyńskiego w starym, dobrym stylu. To są ludzie, którzy już są rozczarowani i oni będą szukać zmiany i będą odchodzą, czy już odeszli, sondaże to pokazują. Plus ci, którzy odepchnęli, nie brali udziału w wyborach, bo powiedzieli, że nie ma sensu, czy chodzę na wybory, czy nie, to nie ma żadnego sensu, nie mam żadnego wpływu na politykę. Dzisiejsze te dni, te ostatnie dni pokazują, że każdy ma i może mieć i powinien mieć wpływ na politykę, będąc przy urnie wyborczej w czasie wyborów.
Pana zdaniem to wczorajsze wycofanie się Prawa i Sprawiedliwości z ostentacyjnego przyznania ojcu Rydzykowi, dyrektorowi Rydzykowi tych 20 milionów budżetowych, to jest już zapowiedź tych pęknięć, jakiejś zmiany, czy jakiejś próby samoograniczania się tej partii, czy to po prostu zdarzenie?
Nie. Uważam, że to jest... Zastanawiam się nad decyzją, kto podjął decyzję przyznania tych pieniędzy, tych 20 milionów.
Mhm.
Kto wnioskował i dlaczego, bo to...
Wygląda na to, że szef klubu ale zapomniał z wicepremierem albo nie zdążył, albo mu się nie chciało.
A uważam, że reakcja była tak, wynikała przede wszystkim z wycofali tę poprawkę tylko dlatego, że zaczął się hałas i wszyscy zaczęli to komentować i wiedzieli, że to straty będą większe.
No, rzeczniczka Ministerstwa Kultury od razu reagowała, mówiąc, że to nie było konsultowane i że tak dalej.
Tak. No i z drugiej strony będą szukać innego pomysłu tutaj na wsparcie.
No nie, to zawsze to. Komu ja to mam tłumaczyć?
To będzie tak, ale to ja patrzę na to, panie redaktorze, też w pryzmat, no jednak, że pycha kroczy przed upadkiem. Czy ona kroczy tak bezpośrednio, czy wyprzedza go, ale jednak podjęcie takiej decyzji no, wynika z braku przytomności i pokazuje, że wydaje się niektórym posłom PiS, że mogą wszystko, czy że wygrali i to...
No bo mogą, na razie wygląda, że mogą.
Ale no tak, ale widzieliśmy to w różnych miejscach, czy w kwestii Trybunału Konstytucyjnego, prawda? To przywoływanie, kto wygrał wybory, ma całą władzę, kto będzie nas zatrzymywał. No to jest element takiego właśnie myślenia. Ale uważam, że to naprawdę politycznie to ma krótkie nogi, także
No dobrze, a prezydent pana zdaniem zaprzysięgnie tego sędziego Trybunału teraz z waszego wyboru, czy nie?
nie wiem i powiem szczerze, albo rozmawiamy o podmiotowym spojrzeniu prezydenta Dudy na całą tą kwestię, że on jest rzeczywiście arbitrem i tak, znaczy w tym sensie, że czuje się odpowiedzialny za tę sytuację, jest głową państwa i chce znaleźć, wyjść z tego no, pata, który jest no, już strukturalny i systemowy i bardzo ten konflikt jest taki zapiekły i on ma jakby, robi krok w tył i chce oglądnąć to z zewnątrz i jednak rozsądzić, rozstrzygnąć.
Samodzielny, tak?
i chowa, czy odsuwa swoje sympatie polityczne, a nie...
No tego nie należy się spodziewać chyba.
No więc jeżeli się nie należy spodziewać, jeżeli tak zakłada, uważam, że to jest...
Ale może ta presja międzynarodowa, zbliżające się nieuchronnie wydanie werdyktu przez Komisję Wenecką i tak dalej, i tak dalej.
Ale nie wydaje mi się, żeby presja międzynarodowa i oczekiwanie werdyktu Komisji Weneckiej mogło wpłynąć na samodzielną decyzję prezydenta Dudy.
Mhm.
Nie wydaje mi się. Znaczy, to będzie utrzymane, ten pad będzie trwał. Mówiłem tu jeszcze w tym studiu też kilkakrotnie. Albo nasz Trybunał Konstytucyjny, <laughs> mówił prezes Kaczyński, albo Trybunał Konstytucyjny sparaliżowany, zajmujący się, skonfliktowany wewnątrz.
No jest sparaliżowany tak czy inaczej, mianują czy nie mianują, to obowiązuje, jeżeli będzie obowiązywała ta ustawa, kolejka.
Tak. No dokładnie, no więc dlatego on i tak jest i wtedy nie może zatrzymywać, nie może zatrzymać naszej legislacji, nie może naszej drogi na skróty zatrzymać, ocenić, odrzucić.
No tak, a jakby próbował, to i tak można nie opublikować, zawsze powołując się na tak i tak dalej.
Tak, no, to mieliśmy te przykłady i szukanie takich możliwości, także to na pewno tak będzie.
Mhm. Czyli z punktu widzenia tego wariantu z paraliżowaniem, to powołanie lub niepowołanie sędziego nie ma dużego znaczenia.
No tak, no to bardziej, no to sam pan redaktor odpowiada.
Zaprzysiężenie lub niezaprzysiężenie.
No ja uważam, że tu potrzeba strukturalnej decyzji jakby i przekonania takiej właśnie podmiotowości i wiedzy, że ta sprawa jest poważna.
Czyli mówiąc krótko, nie będziemy mieli Trybunału do końca kadencji, pana zdaniem.
Tak, tak. Podmiotowego, który będzie miał wpływ na polską legislację i na ochronę polskiej konstytucji.
No tak.
Tak, tak jak do jakiego Trybunału przyzwyczailiśmy się, tak? Znaczy, że on jest podmiotowy.
Mhm.
Sami jako rządzący przez tyle lat mieliśmy kłopoty, mieliśmy problemy, musieliśmy szukać jednak tej drogi porozumienia czy pisania w taki sposób prowadzenia procesu legislacyjnego, żeby on uzyskał akceptację Trybunału. Wszyscy na to od tych kilkudziesięciu lat, od lat 90. jakby przyjęliśmy takie warunki funkcjonowania i współpracy.
Ten budżet także obcina możliwości funkcjonowania Rzecznika Praw Obywatelskich. Pan rzecznik wskazuje, że to będzie miało wpływ na sytuację wielu osób, zwykłych ludzi w Polsce. To nie jest abstrakcyjne. No i co z tym można zrobić? Ogłosić zbiórkę publiczną na funkcjonowanie biura rzecznika?
To jest, to panie redaktorze, to jest takie absolutnie małostkowe i to jest taka czysta złośliwość, żeby to zrobić, żeby po prostu pokazać na zewnątrz, wszystko możemy.
No tak, ale jak?
Ktoś, kto nie jest z nami, jest przeciwko nam i musi i będzie za to, i za to zapłaci. I my zabierzemy mu pieniądze, bo możemy to zrobić, bo mamy większość sejmową.
No i co? I społeczeństwo powinno zebrać te pieniądze dla rzecznika, czy...
To rzecznik musi się wypowiedzieć w tej sprawie, czy jest ograniczony, czy...
No on mówi, że to będzie miało wpływ na jego.
No to będziemy o tym rozmawiać. Jest Sejm, Senat, potem jest drugie, wróci budżet Senatu. Ja uważam, że to akurat jest taki społeczny ruch na rzecz wsparcia dla Rzecznika Praw Obywatelskich i jego obowiązków, które powinien prowadzić. To akurat coś sympatycznym przejawem
Ale poszedłby pan z puszką na miasto, żeby zbierać pieniądze dla rzecznika?
Raczej zorganizowałbym społeczną akcję wsparcia, finansowego wsparcia projektów, które prowadzi.
Na urząd?
Uważam, że tak, że to akurat jest takie bardzo obywatelskie i pokazujące, że można reagować też na taką złą politykę, jaka będzie w tym wypadku politykę PiS.
Bardzo dziękuję. Grzegorz Schetyna, przewodniczący PO. Jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję.
Przewodniczący Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych, były minister spraw zagranicznych, był moim gościem. Będzie pan głosował za odrzuceniem expose pana ministra Waszczykowskiego?
Tak, to będziemy o tym dzisiaj rozmawiać. Dzisiaj długa debata, ale będziemy na pewno pytać o to, jakie są następne kroki i dlaczego Polska traci swoją pozycję w Europie. Jakie są tego przyczyny i czy minister spraw zagranicznych chce ten proces zatrzymać.